Szukaj w ludziach dobra.
Znajdź sobie wielki cel.
Uwierz w miłość od pierwszego wejrzenia.
Nigdy nie śmiej się z cudzych marzeń. Zrób sobie fajną fryzurę.
Nie daj się zwieść pozorom.
Miej zasady.
Łam zasady.
Nie traktuj się zbyt serio.
Nigdy nie zrywaj kontaktu ze swoimi dziećmi.
Oglądaj mniej reklam.
Nie obwiniaj się, jeśli jeszcze nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem.
Oceniaj ludzi według ich serca, a nie portfela. Zadzwoń do mamy.
Jest tyle do powiedzenia.
Era. Możesz więcej.